Jesteś?
Tak, co się dzieje?
W moim domu coś jest nie tak od trzech dni.
Opisz konkretnie, co zauważyłeś.
Zaczęło się od tego, że mój telefon zaczął odbierać połączenia, których nie ma.
Jak to, których nie ma?
Dzwoni, odbieram, a w słuchawce słyszę własny głos z opóźnieniem kilku sekund.
To może być echo w sieci telefonicznej.
Myślałem podobnie, ale mój głos w słuchawce mówi rzeczy, których jeszcze nie powiedziałem.
To znaczy?
Na przykład wczoraj odebrałem telefon, a mój głos powiedział: nie idź dziś do piwnicy. Dopiero po usłyszeniu tego pomyślałem o sprawdzeniu piwnicy.
Sprawdziłeś?
Tak i znalazłem przewróconą drabinę i rozbitą żarówkę.
Mogłeś to zrobić nieświadomie wcześniej i zapomnieć.
Drabina była sucha, a szkło świeże, jakby żarówka pękła maksimum godzinę temu.
A byłeś w piwnicy wcześniej tego dnia?
Nie, ostatnio schodziłem tam w weekend, żeby sprawdzić liczniki. Dziś rano telefon znowu zadzwonił sam do siebie.
Jaki numer widniał na wyświetlaczu?
Mój własny numer, ale z dodatkową cyfrą jeden na końcu.
Sprawdziłeś u operatora, czy ktoś nie zarejestrował podobnego numeru?
Dzwoniłem, powiedzieli, że numer z jeden na końcu nie istnieje w ich bazie.
Co słyszałeś w słuchawce tym razem?
Mój głos mówił, sprawdź okno w sypialni, jest uchylone od środy. Poszedłem sprawdzić, a okno rzeczywiście było uchylone.
Pamiętasz, czy sam je otworzyłeś w środę?
Nie pamiętam, ale w środę była burza i nie otworzyłbym okna. Dodatkowo na parapecie były krople deszczu, które wyschły w regularny wzór.
Jaki wzór?
Jak odciski palców, ale większe, jakby ktoś opierał dłonie o szybę od zewnątrz.
Mieszkasz na którym piętrze?
Na drugim, bez balkonu pod tym oknem, zeszłej nocy usłyszałem kroki na podłodze nad sobą.
Masz sąsiadów na górze?
Nie, mieszkam w domu jednorodzinnym, nad sypialnią jest tylko strych.
Kiedy ostatnio byłeś na strychu?
Rok temu, może dłużej, nie ma tam nic oprócz starych kartonów.
Sprawdziłeś źródło dźwięku?
Wstałem i nasłuchiwałem pod klapą na strychu. Kroki były regularne, jak spacer tam i z powrotem między ścianami.
Poszedłeś na górę?
Otworzyłem klapę, ale było ciemno i cicho. Włączyłem latarkę i zobaczyłem ślady kurzu na podłodze.
Czyjeś ślady?
Ślady stóp moich butów, ale ja byłem w samych skarpetkach. Dodatkowo ślady prowadziły do okienka na szczycie, które było lekko uchylone. Ten sam głos z telefonu dzwonił dziś o czternastej trzydzieści.
Co tym razem mówił?
Nie wychodź z domu po osiemnastej, zostań w salonie.
Posłuchałeś?
Zostałem w domu, ale nie w salonie. Usiadłem w kuchni i obserwowałem salon z korytarza.
Coś się działo?
O osiemnastej piętnaście usłyszałem dźwięk telewizora włączającego się w salonie. Poszedłem sprawdzić, a telewizor był wyłączony, ale ciepły w dotyku.
Sprawdziłeś historię włączeń?
Telewizor nie ma takiej funkcji, ale router pokazał połączenie Samsung T V o osiemnastej piętnaście. Problem w tym, że mój telewizor to L G.
Masz drugie urządzenie Samsung w domu?
Nie, tylko telefon, ale nazwą urządzenia w sieci jest iPhone N A. Dziś po południu znalazłem otwartą szafkę w kuchni.
Którą szafkę?
Tą z naczyniami na wysokości oczu, którą rzadko otwieram.
Coś zniknęło?
Nie, ale jeden talerz stał na krawędzi, jakby ktoś go odłożył niestarannie. Na talerzu były ślady wilgoci ułożone w okrąg.
Jak od szklanki?
Dokładnie, ale wszystkie szklanki były suche i stały w swoich miejscach. Sprawdziłem dishwasher, był pusty i nie włączałem go od dwóch dni.
Ślady wilgoci były świeże?
Tak, jeszcze błyszczały, a szafka była otwarta maksimum kilka minut. Byłem w łazience może pięć minut, wcześniej szafka była zamknięta. Właśnie zadzwonił telefon, ale tym razem nie odebrałem.
Dlaczego?
Bo widziałem swój numer na wyświetlaczu i słyszałem wibracje z dwóch miejsc.
Z dwóch miejsc?
Mój telefon wibrował w ręce, ale drugi dźwięk wibracji dochodził z sypialni.
Poszedłeś sprawdzić?
Tak, w sypialni nic nie wibruje, ale dźwięk był wyraźny spod łóżka. Sprawdziłem pod łóżkiem, tylko kurz i jedyna skarpeta.
Skarpeta twoja?
Moja, ale czysta, jakbym go właśnie zdjął, chociaż od rana mam inne skarpety. Ta skarpeta była lekko ciepła i wilgotna.
Poszedłem na strych sprawdzić te ślady jeszcze raz.
Były nadal tam?
Tak, ale teraz było ich więcej. Oprócz śladów do okienka były ślady prowadzące do klapy.
Czyje?
Nadal moje buty, ale różnych rozmiarów. Niektóre wyraźnie większe, jakby o pół numeru.
Sprawdziłeś swoje buty?
Mam tylko jedną parę tej marki na nogach, ale w przedpokoju znalazłem drugą parę identycznych butów.
Identycznych?
Marka, model, kolor, stopień zużycia, nawet sznurowadła w tym samym kolorze. Sprawdziłem rozmiar, to mój rozmiar, ale buty są węższe o kilka milimetrów. Telefon znów dzwoni, tym razem odbieram.
Co słyszysz?
Mój głos mówi, idź do łazienki, sprawdź lustro. Ale mówi to spokojnie, jakby to była zwykła prośba.
Idziesz?
Idę do łazienki i patrzę w lustro.
Co widzisz?
Siebie, ale z kilkusekundowym opóźnieniem. Kiedy podnoszę rękę, odbicie podnosi rękę trzy sekundy później.
Sprawdź inne lustro w domu.
Sprawdzam lustro w przedpokoju, tam odbicie jest natychmiastowe. Wracam do łazienki, opóźnienie nadal trwa.
Dotknij powierzchni lustra.
Dotykam, szkło jest zimne, ale pod palcami czuję lekkie wibracje. Jakby za lustrem coś bardzo powoli się poruszało. Sprawdzam ścianę za lustrem z drugiej strony.
Co tam jest?
Ściana sypialni, ale w tym miejscu jest chłodniejsza niż reszta. Pukam w ścianę, dźwięk jest głuchy, jakby była pusta.
Sprawdziłeś plan domu?
Nie mam planu, ale pamiętam, że przy budowie nie było tam pustki. Mierzę ścianę, ma dwadzieścia centymetrów grubości, a powinna mieć piętnaście.
Dodatkowe pięć centymetrów może być izolacją.
Ale izolacja nie wyjaśnia zimna i wibracji. Przystawiam ucho do ściany i słyszę bardzo ciche odgłosy.
Jakie odgłosy?
Jak kapanie wody, ale rytmiczne co dwie sekundy. I bardzo cichy szum, jak strumień powietrza. Telefon dzwoni znowu, głos mówi, nie wiercić dziury w ścianie.
Planowałeś wiercić?
Nie, ale pomyślałem o tym właśnie przed chwilą. Jak mój głos w telefonie mógł wiedzieć, o czym myślę?
Może to zbieg okoliczności.
Sprawdziłem wszystkie pokoje, czy gdzieś nie ma mikrofonu lub kamery.
Znalazłeś coś?
W salonie odkryłem małe urządzenie za telewizorem. Wygląda jak adapter Wi-Fi, ale nie pamiętam, żeby tam był.
Jaka nazwa urządzenia?
Na naklejce jest napisane Home Monitor A jeden. Włączyłem komputer i sprawdziłem sieć. Urządzenie nazywa się Mirror Hub.
Sprawdziłeś, jakie dane wysyła?
Próbuję się połączyć, ale wymaga hasła. Wprowadzam moje standardowe hasło i urządzenie się loguje.
Co zawiera?
Folder Audio Logs z nagraniami z ostatnich trzech dni. Są tam wszystkie moje rozmowy telefoniczne, włącznie z tą obecną. W folderze Video Logs są nagrania z kamer, których nie instalowałem.
Z jakich miejsc?
Salon, kuchnia, sypialnia, łazienka i korytarz. Jakość dobra, kąty ustawione tak, żeby widzieć większość pokoju.
Kiedy zostały zainstalowane?
Według metadanych kamery są aktywne od trzech dni, dokładnie od momentu, kiedy zaczęły się dziwne telefony.
Sprawdź, czy są fizycznie widoczne.
Szukam w salonie i znajduję bardzo małą kamerę w kącie sufitu. Jest niemal niewidoczna, wielkość główki od szpilki.
A w innych pokojach?
W każdym pokoju jest jedna kamera, wszystkie bardzo dobrze ukryte. W łazience za górnym krajem lustra, w sypialni w lampie nocnej. W folderze Analysis są pliki z moimi wzorcami behawioralnymi.
Co zawierają?
Godziny snu, częstotliwość chodzenia do poszczególnych pomieszczeń, moje zwyczajowe ruchy, jak długo myję zęby, którą ręką otwieram drzwi. Jest tam nawet analiza mojego sposobu mówienia i częstych słów.
Kto mógł to zainstalować?
Nie mam pojęcia, ale urządzenie jest zarejestrowane na moje imię. W konfiguracji właściciel to A, a administrator to A Mirror.
Sprawdź, kto ma dostęp administracyjny.
Administrator ma uprawnienia do wszystkich funkcji, włącznie z Voice Simulation i Predictive Behavior. Próbuję wylogować administratora, ale system mówi User currently active.
Gdzie jest aktywny?
Sprawdzam logi aktywności. Administrator jest zalogowany z urządzenia Phone A jeden. To nie jest mój telefon. Mój to iPhone A.
Sprawdź, czy w domu jest drugi telefon.
Szukam systematycznie. W sypialni pod poduszką znajduję iPhone identyczny z moim. Ten sam model, ten sam kolor, nawet te same rysy na obudowie.
Włącza się?
Tak, i ma ustawienia identyczne z moimi. Te same aplikacje, te same hasła zachowane, te same zdjęcia w galerii.
Sprawdź numer telefonu w ustawieniach.
Numer to mój numer plus cyfra jedenaście na końcu. Ale operator mówił, że taki numer nie istnieje. Drugi telefon ma aktywne połączenie.
Z kim?
Z moim numerem połączenie trwa od czterdziestu siedmiu minut. Dokładnie od momentu, kiedy zacząłem rozmawiać z tobą.
Sprawdź, czy słyszysz swoją rozmowę w drugim telefonie.
Tak, słyszę nasze całej rozmowy z opóźnieniem około dziesięciu sekund, ale najdziwniejsze, że słyszę też swoje myśli, które nie wypowiedziałem na głos.
Jakie myśli?
Na przykład teraz myślę, czy to mój dom i za dziesięć sekund słyszę to w drugim telefonie, ale moim głosem, jakby ktoś nagrał wcześniej te słowa. Sprawdzam drugi telefon dokładniej.
Co znajdujesz?
W kontaktach jestem zapisany jako Original T W A, a właściciel telefonu to Mirror A. Są tam kontakty, których nie znam, ale z imionami moich znajomych.
Sprawdź historię połączeń.
Mirror A dzwonił do wszystkich moich kontaktów w ciągu ostatnich trzech dni. Do ciebie dzwonił dziś o piętnastej trzydzieści. Rozmowa trwała dwadzieścia trzy minuty.
Nie odbierałem żadnego telefonu o tej godzinie.
Sprawdź swój telefon, może masz nieodebraną rozmowę.
Nie mam, ale sprawdzę logi operatora.
W historii S M S-ów Mirror A wysyłał wiadomości mojego imieniu. Do mamy napisał: wszystko w porządku, nie dzwoń przez kilka dni.
Kiedy to wysłał?
Wczoraj wieczorem, ale ja z mamą nie rozmawiałem od tygodnia. Dzwonię do mamy z mojego telefonu.
Odbiera?
Odbiera i mówi, mówiłeś, żebym nie dzwoniła. Tłumaczę jej, że ja nie wysyłałem takiej wiadomości.
Wierzy ci?
Mówi, że dzwoniłem wczoraj i rozmawialiśmy pół godziny, ale ja wczoraj wieczorem byłem u ciebie na kawie.
To prawda, byłeś od dziewiętnastu do dwudziestu.
Mama mówi, że rozmawialiśmy dokładnie od dwudziestej trzydzieści do dwudziestej pierwszej, czyli w czasie, gdy siedziałem u ciebie w kuchni.
Sprawdź, czy Mirror A nagrał rozmowę z mamą.
Tak, jest nagranie w folderze Calls. To mój głos rozmawia z mamą, ale nie pamiętam tej rozmowy. Mówię jej rzeczy o pracy, które są prawdziwe, ale nikomu o tym nie mówiłem. Sprawdzam inne nagrania rozmów.
Co tam jest?
Rozmowy z ludźmi, których znam, ale ja tych rozmów nie prowadziłem. Jest rozmowa z moim szefem o projekcie, który ma się zacząć w przyszłym tygodniu, ale nikt mi o tym projekcie nie mówił.
Sprawdź, czy informacje z rozmów się sprawdzają.
Dzwonię do szefa, pyta, czy jestem gotowy na spotkanie w poniedziałek. Mówi, że wszystko omówiliśmy wczoraj wieczorem.
A ty wczoraj wieczorem byłeś u mnie.
Dokładnie, ale szef mówi, że rozmawialiśmy godzinę o szczegółach i że byłem bardzo dobrze przygotowany, lepiej niż zwykle. W drugim telefonie jest kalendarz z wydarzeniami, których nie planowałem.
Jakie wydarzenia?
Jutro o czternastej spotkanie z właścicielem domu. W sobotę przeprowadzka do nowego mieszkania.
W przyszły wtorek rozmowa z psychiatrą.
Sprawdziłeś te adresy?
Adres spotkania z właścicielem to mój własny adres. Adres nowego mieszkania to budynek trzy kilometry stąd. Psychiatra to prawdziwy lekarz. Sprawdziłem w internecie.
Dzwonisz do tych ludzi?
Właściciel domu mówi, że umówiliśmy się na obejrzenie mieszkania. Mam być najemcą, a moje obecne mieszkanie ma zostać zwolnione. Psychiatra potwierdza wizytę, mówi, że szukam pomocy w związku z problemami z tożsamością. Sprawdzam swoje konto bankowe.
Jakie są ruchy?
Wczoraj płatność trzy tysiące złotych na rzecz Mirror Services. Dziś rano płatność tysiąc pięćset złotych Home Replacement Deposit. Nie autoryzowałem żadnej z tych płatności.
Sprawdź historię logowań w banku.
Logowania z mojego telefonu i z urządzenia iPhone Clarak i jeden. Wszystkie płatności autoryzowane z drugiego telefonu.
Zgłosiłeś to bankowi?
Dzwonię do banku, mówią, że płatności autoryzowałem osobiście. Mają nagrania rozmów, w których potwierdzam transakcje. To mój głos, ale ja tych rozmów nie pamiętam. Mirror A wysłał maile z mojego konta służbowego.
Do kogo?
Do H R-u z prośbą o urlop zdrowotny na czas nieokreślony. Do właściciela mieszkania z wypowiedzeniem umowy najmu. Do wszystkich znajomych z informacją o czasowym wyjeździe.
Kiedy te maile zostały wysłane?
Dziś między dziesiątą a dwunastą, kiedy byłem w pracy, ale w pracy nikt nic nie mówił o urlopie zdrowotnym.
Sprawdź, czy H R otrzymało mail.
H R potwierdza otrzymanie maila i mówi, że urlop został zaakceptowany. Mam nie przychodzić do pracy od jutra. Właściciel mieszkania mówi, że wypowiedzenie jest ważne od końca miesiąca. Próbuję usunąć Mirror Hub z sieci.
Udaje się?
Urządzenie ma hasło administratorskie, którego nie znam. Próbowałem wszystkich moich haseł, żadne nie działa.
Spróbuj odłączyć fizycznie.
Urządzenie jest na stałe wkręcone w gniazdo za telewizorem. Próbuję wyjąć wtyczkę, ale jest zablokowana plastikową opaską.
Rozetnij opaskę.
Przecinam opaskę, ale urządzenie nadal ma zasilanie. Sprawdzam, ma wbudowaną baterię, którą naładowało w ciągu trzech dni. Wyświetlacz pokazuje battery osiemdziesiąt siedem procent fifteen days remaining. Drugie urządzenia w domu też mają baterie awaryjne.
Jakie urządzenia?
Wszystkie ukryte kamery, router zapasowy w piwnicy, wzmacniacze sygnału. Cały system jest zaprojektowany, żeby działać bez głównego zasilania.
Sprawdź bezpieczniki, może da się wyłączyć całe zasilanie.
Wyłączam główny bezpiecznik, ale urządzenia nadal działają. System przełączył się na zasilanie awaryjne automatycznie. Na wyświetlaczu Mirror Hub pokazuje się Backup Mode On. Telefon Mirror A dzwoni do kogoś teraz.
Do kogo?
Do firmy kurierskiej zamawia odbiór osobistych rzeczy z mojego adresu. Podaje dokładną listę rzeczy, które mam w szafie i komputera.
Słuchasz tej rozmowy?
Tak, to mój głos mówi, że przeprowadzam się na krótko i potrzebuję przechowania. Podaję adres magazynu, którego nie znam. Kurier ma przyjechać jutro o dziesiątej, dokładnie w czasie spotkania z właścicielem.
Sprawdź ten adres magazynu.
To firma przeprowadzkowa, w sieci mają dobre opinie. Dzwonię do nich, potwierdzają zlecenie na jutro. Mówią, że płatność została już zrealizowana z góry. Mirror A ma dostęp do wszystkich moich kont internetowych.
Sprawdziłeś media społecznościowe?
Na Facebooku są posty, których nie pisałem. Potrzebuję przerwy od obecnego życia. Wyjeżdżam na jakiś czas. Jeśli ktoś będzie mnie szukał, jestem w dobrych rękach. Nie martwcie się, to była moja decyzja.
Kiedy zostały opublikowane?
Dziś o trzynastej Kiedy byłem w pracy przy komputerze. Ale żadnego z tych postów nie pisałem ani nie publikowałem. Znajomi już piszą komentarze, życzą powodzenia i pytają o szczegóły. Sprawdzam historię przeglądarki w Mirror Phone.
Co tam było wyszukiwane?
Jak zacząć nowe życie pod inną tożsamością? Procedury zmiany danych personalnych. Najlepsze miejsca na anonimowe życie. Psychiatrzy specjalizujący się w problemach tożsamości.
Sprawdź zakładki.
Są zapisane strony o schizofrenii, rozdwojeniu jaźni i depersonalizacji. Forum osób z problemami psychicznymi, gdzie Mirror A ma aktywne konto. Przez trzy dni pisał posty o utracie kontroli nad własnym życiem. Na forum Mirror E opisuje dokładnie moją sytuację.
Co pisze?
Ktoś inny żyje moim życiem, gdy śpię lub nie patrzę. Wykonuje telefony, które ja bym wykonał, ale lepiej niż ja. Zna wszystkie moje hasła, zwyczaje i myśli. Powoli przejmuje kontrolę nad wszystkimi aspektami mojego życia.
Odpowiadają mu inni użytkownicy?
Tak, radzą mu skontaktować się z lekarzem. Jedna osoba pisze, to brzmi jak D I D, powinieneś się zbadać. Mirror A odpowiada, już umówiłem wizytę u specjalisty. Sprawdzam, czy Mirror A ma inne konta w sieci.
Co znajdujesz?
Profil na LinkedIn z moimi kwalifikacjami, ale lepszymi osiągnięciami. Konto na portalu randkowym z moimi zdjęciami, ale innym opisem osobowości. Profil na forum medycznym, gdzie pyta o objawy podwójnej świadomości.
A na portalu randkowym co pisze?
Że jestem osobą poszukującą głębszych relacji po okresie zagubienia, że odkrywam nowe aspekty swojej osobowości. Ma już umówione trzy randki na przyszły tydzień. Mirror A wysłał C V do firm konkurencyjnych.
Sprawdziłeś, jakie informacje podał?
C V jest oparte na moich kwalifikacjach, ale z dodanymi umiejętnościami. Wymienia projekty, nad którymi pracowałem, ale przedstawia je jako swoje pomysły. Ma już zaplanowane dwa rozmowy kwalifikacyjne w przyszłym tygodniu.
W tym samym czasie, co wizyta u psychiatry.
Tak jakby Mirror A planował przejąć moje życie zawodowe. Jedna z firm już odpowiedziała pozytywnie na jego aplikację. Próbuję zadzwonić do policji.
Co im powiesz?
Że ktoś podaje się za mnie i przejmuje moją tożsamość.
Dzwonisz?
Próbuję, ale połączenie zostaje przekierowane. Zamiast policji słyszę nagranie. Twój telefon został przekierowany do pomocy psychologicznej. Głos mówi, że osoby z problemami tożsamości mogą potrzebować specjalistycznej pomocy.
Spróbuj dzwonić z telefonu stacjonarnego.
Nie mam telefonu stacjonarnego, tylko komórkę. Próbuję iść do komisariatu osobiście. Nie mogę wyjść z domu.
Dlaczego?
Zamek w drzwiach wymaga kodu, którego nie pamiętam. Wczoraj jeszcze wychodziłem normalnie, dzisiaj zamek ma panel cyfrowy.
Sprawdź, czy to ten sam zamek.
To wygląda jak mój zamek, ale z dodatkowym panelem. Panel ma napis Mirror Home Security. Próbuję różnych kombinacji, żadna nie działa.
A okna?
Okna mają nowe zabezpieczenia, metalowe kraty od wewnętrznej strony. Wczoraj ich nie było, dziś są na wszystkich oknach. Sprawdzam, czy ktoś był w domu, gdy byłem w pracy.
Jak sprawdzasz?
Kamery Mirror Hub nagrywały cały dzień. Widzę siebie wchodzącego do domu o dziewiątej, gdy miałem być w pracy.
Sprawdź, czy to rzeczywiście ty.
Wygląda jak ja, ma moje ubrania, porusza się jak ja, ale gdy oglądasz dokładnie, ruchy są zbyt pewne, zbyt celowe. Ta osoba wie dokładnie, gdzie co jest, nie szuka niczego.
Co robi w domu?
Instaluje nowe zamki, kraty w oknach, dodatkowe urządzenia. Pracuje systematycznie i szybko, jakby miała plan. O piętnastej Ta osoba wychodzi z domu i wraca o siedemnastej. O dziewiętnastej wraca z torba pełną dokumentów.
Jakich dokumentów?
Na nagraniu widać, że to formularze medyczne, umowy najmu nowego mieszkania, dokumenty związane ze zmianą adresu zameldowania. Wszystkie dokumenty są już wypełnione i podpisane.
Sprawdź podpisy.
To mój podpis, ale nie pamiętam podpisywania tych dokumentów. Charakter pisma identyczny, nawet drobne detale się zgadzają. Mirror A ma zaplanowany harmonogram na najbliższe dwa tygodnie.
Co zawiera?
Jutro przekazanie mieszkania, odbiór rzeczy osobistych, wizyta u psychiatry. Pojutrze przeprowadzka do nowego miejsca, pierwszy dzień w nowej pracy. Za tydzień kontrolna wizyta u lekarza, spotkania z nowymi znajomymi. Za dwa tygodnie pełne przejęcie tożsamości A.
Pełne przejęcie tożsamości?
To jest ostatni punkt w kalendarzu Mirror A. Następne wpisy są już pod imieniem A, bez przedrostka Mirror. Telefon Mirror A dzwoni teraz do psychiatry.
Słuchasz rozmowy?
Tak, mój głos mówi lekarzowi o problemach z podwójną osobowością. Opisuje dokładnie moją obecną sytuację, ale z odwróconymi rolami. Mówi, że druga część jego osobowości próbuje przejąć kontrolę, że ta druga część tworzy chaos i nie pamięta swoich działań.
Lekarz wie o tej rozmowie?
Lekarz potwierdza jutrzejszą wizytę Tomasz Rete i mówi, że to pilny przypadek. Wspomina o możliwej hospitalizacji, jeśli objawy się nasilą. Sprawdzam dokumenty, które Mirror A przygotował.
Gdzie je znalazłeś?
W mojej szafie, w teczce, której wcześniej tam nie było, jest tam wniosek o leczenie psychiatryczne dla bezpieczeństwa pacjenta i otoczenia. Orzeczenie o niepoczytalności, wypełnione, ale nie podpisane przez lekarza. Pełnomocnictwo dla Mirror E do reprezentowania mnie w sprawach urzędowych.
Dokumenty wyglądają oficjalnie?
Tak, mają właściwe nagłówki i pieczątki, ale daty są przyszłe, jakby Mirror A planował je użyć jutro. Mirror A ma dostęp do mojego konta e-mail służbowego.
Co tam robi?
Wysyła maile do klientów, informując o czasowych problemach zdrowotnych. Przekazuje prowadzone projekty innemu koledze. Pisze do H R szczegółowy raport o obawach związanych z moją stabilnością psychiczną.
Sprawdziłeś odpowiedzi?
Klienci wyrażają zrozumienie i życzą rychłego powrotu do zdrowia. Kolega potwierdza przejęcie projektów i mówi, że słyszał o problemach. H R odpowiada, że firma zapewni wszelką potrzebną pomoc. Nie mogę skontaktować się z nikim, kto by mi uwierzył.
Dlaczego?
Mirror A wyprzedził mnie we wszystkich kontaktach. Wszyscy myślą, że przechodzę kryzys psychiczny. Każdy mój telefon z prośbą o pomoc brzmi dla nich jak potwierdzenie choroby. Jest dwadzieścia do czterdzieści pięć, jutro o dziesiątej ma przyjechać kurier.
Co zamierzasz zrobić?
Nie wiem, nie mogę wyjść z domu, nie mogę się z nikim skontaktować. Mirror Hub nadal nagrywa każde moje słowo i ruch.
A Mirror A?
Prawdopodobnie planuje jutro przejąć moje życie całkowicie. Po wizycie u psychiatry będę oficjalnie uznany za chorego. Miłość się wierzyć w moją wersję wydarzeń. Mirror A właśnie wysyła es em esy do wszystkich kontaktów.
Co pisze?
Dziękuję za wsparcie w trudnym okresie. Jutro zaczynam intensywne leczenie. Przez jakiś czas nie będę odbierać telefonu. Jeśli ktoś będzie mnie szukał, jestem pod opieką specjalistów.
Sprawdź, czy ludzie odpowiadają.
Tak, wszyscy przysyłają wsparcie i życzenia powrotu do zdrowia. Nikt nie kwestionuje tych wiadomości ani nie pyta o szczegóły. W telefonie Mirror A jest alarm ustawiony na szóstej Rano.
Z jaką opisem?
Dzień przejęcia, Final Phase. Pod alarmem są przypomnienia. Spotkanie właściciel dziesięć E T, psychiatra czternaście I T, podpisanie dokumentów, przekazanie kluczy, ostatnia rozmowa z Original A.
Ostatnia rozmowa?
Tak jakby Mirror A planował ze mną rozmawiać po raz ostatni. Prawdopodobnie, żeby przekonać mnie do współpracy. Bateria w Mirror Hub pokazuje teraz osiemdziesiąt pięć procent.
Ile jeszcze będzie działać?
Przy takim tempie rozładowania około dwóch tygodni. Wystarczająco długo, żeby Mirror A zakończył przejęcie.
A potem?
Potem prawdopodobnie system się wyłączy, bo nie będzie już potrzebny. Mirror A będzie już oficjalnie mną, a ja będę uznany za chorego. Sprawdzam ostatni folder w Mirror Hub.
Co tam jest?
Disposal Plan, plan pozbycia się. Szczegółowe instrukcje, co zrobić z Original A po przejęciu. Długoterminowa hospitalizacja w prywatnej klinice. Izolacja od rodziny i znajomych ze względów bezpieczeństwa.
A co z twoim życiem?
Mirror A przejmie wszystko, pracę, mieszkanie, związki, tożsamość. Będzie żył moim życiem lepiej, niż ja kiedykolwiek potrafiłem. Jest północ, zostało mi dziesięć godzin.
Co możesz jeszcze zrobić?
Próbuję znaleźć sposób na przerwanie systemu, ale Mirror A przewidział każdy mój ruch.
A co jeśli zrobisz coś nieprzewidywalnego?
Wszystkie moje nieprzewidywalne pomysły są już w jego planach. To jakby grał przeciwko sobie samemu, ale z przewagą czasu. Mirror A pisze teraz do ciebie.
Skąd wiesz?
Widzę w jego telefonie aktywną rozmowę z twoim numerem. Za chwilę otrzymasz wiadomość ode mnie.
Jeszcze nic nie przyszło.
Sprawdź za trzydzieści sekund.
Właśnie przyszło. Dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Potrzebuję teraz odpocząć.
To nie ja to wysłałem. Mirror A kończy wszystkie moje rozmowy, żebym został kompletnie odizolowany. Zostałem sam z systemem, który zna mnie lepiej niż ja siebie. Przestałeś odpowiadać? Wiem, że otrzymałeś jego wiadomość i myślisz, że to ja chcę kończyć rozmowę. Jutro Mirror A będzie mną, a ja przestanę istnieć jako osoba. Nikt nie uwierzy w tę historię, bo brzmi jak urojenienia chorego umysłu. To był jego plan od początku – użyć logiki przeciwko mnie.